Cześć, dzisiaj nagram Wam przepis na pyszny keks. Może być inny, jak najbardziej świąteczny, ale też jako codzienne ciasto do, do kawy też jak najbardziej może być. Mam przygotowane tak, słuchajcie. Tutaj mam kostkę margaryny, którą ubiłam z cukrem, pudrem, czterema łyżkami cukru pudru. Do tego dałam już dwa jajka, bo idą cztery jajka i będę teraz dalej ubijać z tymi jajami. Będę ubijać dalej z jajami, czyli dodaję kolejne dwa jajka i ubijam. I teraz tu mam dwie łyżeczki proszku do pieczenia. I słuchajcie, muszę sobie odłożyć do wymieszania bakali dwie łyżki. Dobra, dodamy cztery łyżeczki mąki. Odłożymy do obtoczenia bakali. Sypiemy sobie to. Tutaj proszek. Wymieszamy. I będę dosypywać, słuchajcie, po trochę. Tak. Część do połowy i ubijamy. Dodaję dwie łyżki śmietany. O, i resztę mąki. Mamy tutaj, y, ubiłam już z mąką. Teraz mam bakalię, które tu mam trzysta gram bakali i wymieszane z mąką, którą sobie odłożyłam. Kieliszek rumu wlewamy. I tutaj mam sto mililitrów wody. Wlewamy i miksujemy.
Koniec. Wystarczy tego dobrego. Przekładam to ciasto do bakali i wymieszam delikatnie i wrzucę do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni do suchego patyczka piekę. I około jakichś pięćdziesięciu minut. Myślę, że na pewno wyciągniemy to ciasto, pachnie fajnie. Jest naprawdę bardzo dobry ten keks i możecie ten keks trzymać spokojnie tydzień. Dzisiaj mamy dziewiętnasty, to słuchajcie, ja do Wigilii na pewno on mi się utrzyma. Przemieszamy wszystko bardzo dokładnie. I oczywiście poleję go pewnie lukrem i posypię skórką pomarańczową. Widzicie, to ciasto jest naprawdę fajne. Ja Wam powiem, co ja jeszcze dodaję. Mam tu tak troszeczkę takiego machu i oddam go normalnie łyżeczkę suchego i on będzie ten, pie, ten keks taki z piegami. I wkładam do keksówki wyłożonej papierem. Żadnej bułki tutaj nie mam, tylko tak jak widzicie, pyk. Jest naprawdę fajny ten keks, bo można go przygotować wcześniej, gdzie zawsze na ostatnią chwilę jest dużo pracy, a tutaj zrobicie sobie wcześniej go, wygłaskamy go tutaj, proszę, fajnie. O, zawsze starajcie się tak, żeby w środku był rowek, bo to ciasto i tak w środku wyrasta najbardziej i wtedy robi się wielka górka. I gotowe. I wkładam do piekarnika nagrzanego do stu sześćdziesięciu siedemdziesięciu stopni. I piekę, kochani, yy, i piekę, kochani, yy, do suchego patyczka. A tam rosną, rosną makowce, które upiekę keksa, wsadzam makowce. Ok, no to dobrze, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, oglądajcie, jak się podoba, subskrybujcie, życzę smacznego, oczywiście zrobię Wam zdjęcie pierwszy pięknego keksa z lukrem. Zobaczycie, jak w środku fajnie wygląda, jak ma dużo bakali, jest naprawdę bardzo dobry i można go zrobić dużo wcześniej. Więc pozdrawiam Was bardzo serdecznie, miłego oglądania, cześć, pamiętajcie, pichcić z kicią.